Równania trygonometryczne, część trzecia. Rozwiążemy kolejne równania, czyli polecenie jest rozwiąż i podpunkt A. Sinus x przez 1 odjąć sinus x odjąć sinus x przez 1 dodać sinus x równa się 2. Ponieważ występują mianowniki, zatem na pewno patrząc na to, sinus x musi być różne od 1, a patrząc na ten mianownik, sinus x musi być różne od minus 1. To potem ewentualnie sprawdzimy. Przystępujemy do rozwiązywania tego równania. Spójrzmy: sinus x, sinus x, sinus x, sinus x. Podstawmy nową literkę. Czyli niech sinus x to będzie literka t. I przepisujemy, wstawiając t przez 1 odjąć t, odjąć t przez 1 dodać t równa się 2. I tutaj mamy dokładnie równanie wymierne, które rozwiązujemy na różne sposoby, między innymi to jest tworzenie proporcji, no ale tak czy owak musimy wykonać działanie tutaj. Żeby to działanie wykonać, no musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Ponieważ te mianowniki nic wspólnego nie mają, więc wspólnym dla nich będzie iloczyn 1 odjąć t razy 1 plus t. I to samo w drugim ułamku. 1 odjąć t, 1 plus t. Uzupełniamy liczniki. Ten mianownik został pomnożony przez to, więc licznik też przez to samo. Pamiętamy, jest taka metoda, że jak są dwa mianowniki i wspólnym jest iloczyn, to ten licznik mnożymy przez ten mianownik, a ten mnożymy przez ten mianownik i to wykorzystamy już w tym drugim, czyli tu będzie t razy 1 odjąć t.
No i równa się 2. Pamiętajcie, że jak ktoś ma wątpliwości, czy dobrze to zrobił, to patrzymy się, co by się stało, gdybyśmy skrócili. Gdybyśmy skrócili, musimy uzyskać tę wersję wcześniejszą. To z tym zostaje t przez 1 odjąć t. Pasuje. Gdybyśmy to z tym skrócili, zostaje t przez 1 plus t i to jest ta wcześniejsza wersja. Dobrze. Teraz już na wspólnej kresce. Mianownik jest 1 odjąć t razy 1 plus t, a tu będziemy wymnażali. T razy 1 to jest t, t razy t to jest plus t kwadrat. I teraz uważajmy, tu jest odejmowanie. Zatem będę mnożył i będę zmieniał znak na przeciwny. T razy 1 to jest t i zmieniam znak minus t. T razy minus t to jest minus t kwadrat i zmieniam znak plus t kwadrat. No i równa się 2. Co dalej? No widzimy w liczniku na pewno się literki t redukują i zostanie t kwadrat plus t kwadrat to jest 2t kwadrat. A co w mianowniku? Jest to wzór skróconego mnożenia a minus b razy a plus b i wiemy, że to jest a kwadrat odjąć b kwadrat, czyli to będzie 1 kwadrat odjąć t kwadrat. No i równa się 2. Tu jest dwójka i tu jest dwójka. No to podzielę obie strony przez 2. Zostanie tutaj t kwadrat, a w mianowniku no 1 do kwadratu to jest 1 i odjąć t kwadrat, no i równa się, no tutaj 2 przez 2 to jest 1. Teraz jak to rozwiązać? No chyba pomnożymy razy cały ten mianownik, czyli razy 1 odjąć t kwadrat. Gdyby ktoś chciał zrobić dwa ułamki, to wtedy zrobiłby sobie 1 przez 1 i można mnożyć na krzyż. I uzyskamy t kwadrat równa się 1 razy to, no to jest po prostu 1 odjąć t kwadrat. Przerzucamy literki na lewą stronę. Będziemy mieli 2t kwadrat i równa się 1.
Dzielimy teraz przez 2 i wychodzi, że t kwadrat równa się 1 druga. Co podnieść do kwadratu, aby uzyskać 1 drugą? No albo pierwiastek z 1 drugiej lub t będzie równe minus pierwiastek z 1 drugiej. Po odpowiednim usunięciu niewymierności na pewno t będzie równe pierwiastek z 2 przez 2, a tutaj t będzie równe minus pierwiastek z 2 przez 2. Mamy dwa równania. Pamiętamy, sinus x równa się a dodatnie, to wtedy x jest równe alfa plus 2kpi lub x jest równe pi odjąć alfa plus 2kpi. Wtedy, kiedy a jest dodatnie, czyli do tego równania zastosujemy. Natomiast jeżeli ta liczba a jest ujemna, to x będzie równe no minus alfa plus 2kpi lub x będzie równe minus pi odjąć alfa i plus 2kpi. Tylko piszę tu sinusy, a gdzie one są? No oczywiście po odsłonięciu, czyli sinus x, bo pamiętamy, że x to jest sinusem. I na początek. Do tego stosujemy to. Tylko pytanie, czym będzie alfa? Sinus jakiego kąta wynosi pierwiastek z 2 przez 2? No pi czwartych. Czyli w tym przypadku x będzie równe pi czwartych plus 2kpi lub x będzie równe, no w pamięci wykonajmy, no pi odjąć pi czwartych to jest 3 czwarte pi plus 2kpi. To jest rozwiązanie tego. Lub rozwiązaniem tego jest minus alfa, czyli x będzie równe minus pi czwartych plus 2kpi lub x będzie równe, no tu by wyszło 3 czwarte i z tym minusem minus 3 czwarte pi plus 2k pi, gdzie k należy do całkowitych. I spójrzmy na te rozwiązania. <clears throat> Są cztery, ale spójrzmy na kolejności. Minus 3 czwarte, minus pi czwartych, pi czwartych, 3 czwarte i powtarzają się. Więc tak naprawdę Patrząc się na to, one leżą w takiej samej od siebie odległości, co pi drugich. Zatem zamiast pisać te cztery rozwiązania, które są oczywiście prawidłowe, to ja napisałbym, że x równa się pi czwartych, jeden z nich wybieram, ale one powtarzają się już dokładnie co połówkę pi, czyli plus k pi przez 2, gdzie k należy do całkowitych. Czyli jedna odpowiedź jest prawidłowa, ale ta jest bardziej prawidłowa, bo jest tylko jednym zapisem. Podpunkt B. 4 sinus x przez 2 dodać cosinus x równa się 3. Jak sobie z tym poradzić? Mało, że to są dwie funkcje, to jeszcze tu jest funkcja x, a tutaj x przez 2. Jeżeli zobaczycie x przez 2, to lepiej na początek wstawmy sobie nową literkę za ten mniejszy kąt. Czyli niech x przez 2 to będzie jakimś tam kątem, powiedzmy sobie alfa. I przepiszmy teraz. 4 razy sinus alfa dodać cosinus. Jak zapisać to? Skoro połówka x to jest alfa, więc sam x to jest 2 alfa. No i równa się 3. Już nie mamy tych ułamków, ale mamy tak. Jest alfa, jest 2 alfa, jest sinus, jest cosinus. Znowu będzie problem, jak zamienić na jedną funkcję. Sinusem to nie znamy jakichś tam wzorów, ale cosinus 2 alfa, on ma w sobie aż trzy wzory. Przypomnienie. Cosinus 2 alfa to jest tak. Albo cosinus kwadrat alfa odjąć sinus kwadrat alfa, albo 1 odjąć 2 sinus kwadrat alfa, albo 2 cosinus kwadrat alfa odjąć 1.
Takie są trzy przypadki zapisania kosinusa 2 alfa. Który z nich wykorzystać? Ponieważ tu jest sinus, no to wykorzystamy tę wersję, bo tu są właśnie sinusy. Czyli zamiast tego wstawimy 1 odjąć 2 sinus kwadrat alfa. I 4 sinus alfa przepisujemy, a zamiast tego wstawiamy to wyrażenie. 1 odjąć 2 sinus kwadrat alfa i równa się 3. Wstawiliśmy nową literkę za kąt, ale teraz mamy tak, sinus alfa i sinus kwadrat alfa. To zrobimy jeszcze jedno podstawienie, czyli niech sinus alfa nazywa się jakaś tam literka t. I uzyskamy 4 razy t dodać 1, odjąć 2t kwadrat i równa się 3. No, to już wiem, jak rozwiązać. Jest to równanie kwadratowe, więc układamy. Minus 2t kwadrat dodać 4t. Teraz liczbę. To przerzucamy i z jedynki oraz z minus 3 zrobi się minus 2 i równa się 0. Spójrzmy na liczbę i na dwa minusy. Ja bym podzielił przez minus 2, bo normalnie to można rozwiązywać deltą, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. T kwadrat odjąć 2t i plus 1 równa się 0. Deltą można liczyć, ale myślę, że da się zauważyć, że jest to rozwinięcie dokładnie takiego wzoru. To jest nic innego jak t odjąć 1 i do kwadratu. Pierwszy wyraz do kwadratu, drugi wyraz do kwadratu i po drodze jeszcze podwojony iloczyn. No to rozwiązujemy dalej. Oczywiście gdyby ktoś liczył deltę, to delta by wyszła mu 0. Co podnieść do kwadratu, aby uzyskać 0? No tym wyrażeniem musi być też 0, czyli wtedy i tylko wtedy, gdy t odjąć 1 też jest równe 0. Przerzucamy liczbę, czyli t równa się 1. Już mamy rozwiązanie co do literki t. No to powróćmy do tego. Literka t to było sinus alfa. Więc odklejamy teraz tę literkę t i pod nią piszę sinus alfa równa się 1.
No teraz spójrzmy, dla jakich kątów sinus wynosi 1. Tym kątem alfa jest oczywiście pi drugich plus 2k pi. Plus 2k pi. Ale to jest alfa. A wróćmy do naszego zadania. Nasze równanie było z literką x. No to co musimy zrobić? Pod każdą literką alfa nadal jest napisane x przez 2. No to odklejamy teraz tę karteczkę. Tam pisze x przez 2 i równa się pi drugich plus 2k pi. Ale to jest x przez 2. A ja chcę mieć sam x, więc muszę pozbyć się dwójki, zatem muszę pomnożyć obie strony razy 2. I x będzie równe pi dodać 4k pi, gdzie k należy do całkowitych. I to jest koniec tego przykładu.